Cześć, z tej strony Franek i będziemy nakręcać dzisiaj Roblox Among Us znowu. Dajcie łapki w górę, sobie dzwonki. Ja teraz chodzę do piątej klasy, ja jestem trochę chory i widzicie, katar mam i Oliwier, czemu nie chodzisz tutaj już do szkoły? Wiem dlaczego. Nie powiem na razie moim fanom, czy tam Uuu, impostor! Ja się nie spodziewałem, że pierwsza runda dzisiaj to będzie impostor. Dobra, gdzie by tu iść? Ja myślę, że... Ja na razie myślę, ludzie, że... Dobra. Czekajcie chwilę. No to dajcie łapki w górę sobie i dzwonki. No ja tak wygram. Śmieszne. Muszę to tak wygrać. No to ja tak wygram. Spoko. O Jezus. Czekajcie chwilę, ja na razie pokonam sobie tutaj. O Jezus. Tak. Czarny. Jezu, ja ich nie zauważyłem, mogę przegrać. Na serio, bo chyba to był czarny i... O Jezus Maria. Jasno niebieski, jasno zielony i czarny to widział. Dobra. Jezus. Dobra. Oni są moim sasami, no to... Znaczy, oni, no to chodźmy. Dobra, widzicie, jak mi to poszło? Exit vent.
Dobra. Ja myślę, że Lights teraz sabotażował. No to jak ktoś tu przyjdzie, to będzie... No to dobra. Vent. Ktoś może znaleźć ciało, ale ten. Nie wiem, ile osób zostało już. No nie wiem. O, zostało ich tylko tyle. Ale nie wiem, czy jestem brązowy, kremowy. Nie wiem, co to jest za kolor. Purple. Ja myślę, że fioletowy. Mogę przegrać. Ja mogę teraz przegrać. Purple. Oni przecież mogą mi... Oj. Dobra. Dobra, pierwsza runda jako impostor mi tu nie poszła. No jest. Dobra. Nie będę jeszcze kończył tego odcinka. Dobra. Dobra, poczekajcie szybko. Dobra, czy ja będę teraz impostorem? O, jestem znowu! Co za... <laughs> Nieźle. To dobra, chodźmy teraz. Nie wiem, gdzie iść. Co jest? Pokonam go?
Dobra, szybko go pokonałem. O nie, nie chce mi się tu wentować. Ktoś mnie zauważy, to będzie po mnie. To jest... Ja jest! Wygrałem. Dobra, co to? Dwa razy impostor. To śmieszne. Zobaczmy, co teraz ja będę, czy będę jeden impostorem. Ale na serio, nie kupowałem sobie te, bo nie mam Robuxów w ogóle. To ten... Impostor, proszę. Aj, crewmate. Dobra, to może jeszcze tak gdzieś z 3 rundy może mi się uda zrobić. Szkoda, że w pierwszej rundzie przegrałem jako impostor. Ale dobra. Ale chociaż o dwa ich załatwiło wszystkich. No ten, na drugiej rundzie impostorowej. Żeby oni nie myśleli, że to ja jestem impostorem znowu. Bo już trzeci raz bym był impostorem wtedy. I no to chyba za dwie rundy może będę kończył odcinek, nie wiem. A sorry, nie chciałem tego zrobić. Ale dobra. Może wygram tym razem i za może kilka rund będę jako impostor znowu trzeci raz. No to ten, wiecie już, że jestem impostorem już byłem dwa razy. I to jest dobrze już. I ten. Mogę być dzisiaj może 3 razy impostorem. Dobra, i ten odcinek się skończy, kiedy będę 3 razy impostorem już. Dobra. Już światło załatwiliśmy. Dobra. A słabo idzie temu impostorowi na razie. Ten. Nie wiem na razie co mówić. Dobra, biały. Pokonany.
Dobra, mogę to jakoś zlikwidować te rzeczy tutaj? Bo nie chcę, żeby były na moim czacie. Bo na serio. Czarny, dobra, czarny. Jak to będzie czarny teraz, no to będę zadowolony teraz. O, to Polak jakiś. Dobra, to czarny jest impostorem? Jest impostorem czy nie? A, jest, dobra. Coś chyba nie widziałem przed sekundą. Dobra, Olig B jest moim przyjacielem, znaczy kolegą teraz, bo tutaj mi teraz wyskoczyło. Jeśli ten, bo ja zrobię ten, teraz, może będą dzisiejsze dwie rundy, nie wiem, no serio? Dajcie łapki w górę sobie i dzwonki. Dzisiaj to tak zrobiłem filmik na boku, bo wcześniej były takie dwie czarne kreski. Znaczy, no i to mi przeszkadzało. Co chcesz? Jasno niebieski. Ja dam blue. By. Poczekajcie. Niebieski dam, dajmy na... Ale Zuzia i Ewelina. Czemu? Ona myśli, że jestem impostorem. A nie jestem. Chociaż niebieski już mówił, że na różowego, ale już sorry. Zagłosowałem na ciebie różowy. A, czy niebieski. I co, jest impostorem? Nie była impostorem, spoko. A jak myślicie, kto jest impostorem? Może mój następny filmik będzie Solistra, ale tak naprawdę nie wiem, bo ten. Bo wiecie, już wam mówiłem na początku filmiku. Ale przecież jeszcze mam Teams, to mogę z nim rozmawiać na Teamsie. Ktoś włączył comms, dobra. Ja chyba naprawię comms. <clears throat> Sorry. O, już jest. A, dobra. Dobra, póki nam już zrobiłem te dwa taski, to jeszcze trzy taski.
A to super będzie teraz. Patrzę, czy różowy nie pokona. Koms znowu! Czemu komsy oni włączają? Przecież komsy to ja nie lubię, jak ktoś sabotażuje koms, bo ja myślę, że światła czy tam reaktor by był najlepiej. Czy tam O2, bo koms to po prostu... O! Poczekajcie, muszę napisać, że to pink. Pink. No ja już zagłosowałem. Dobra. Pink. Czerwony myśli, że ja myślę, że to różowy. A różowy myśli, że to jest czerwony. Dobra. Szybko zrobię te kilka tasków i będziemy kończyć za chwilę. Ale nie aż tak za chwilę. Ty, czerwony mnie nie goń. O, dobra. A nie wiem, czy to jest impostor. A dobra, czyli to jest jednak różowy. Różowy wygrał. Dobra. Może jak teraz będę impostorem? Może będę impostorem, to będę kończył odcinek. Bo już tak mówiłem wam, że będą dwie rundy. No to ten. Ale coś się spodziewałam, że różowy teraz będzie impostorem. Kiedy ja już nie byłem impostorem w ogóle, to... Jak mnie ledwo słychać w ogóle, to mogę kiedyś mieć mikrofon. Dobra. Na serio teraz. Ktoś tu jest podejrzany. No, myślę, że ta na razie jest podejrzana. Sorry, ale dobra. Jesteś trochę podejrzana? Czy to podejrzany? Ja już sam nie wiem. Czemu kliknąłeś guzik? Ja myślę, że to czarny na razie. Dobra, to ja myślę, że czarny. Co on powie? Wyszedł z gry. No. Nie. Pink.
Dobra, no to jak to pink, to przecież widzę tak pink przecież. Przecież to jest fioletowy, no nie ma pinka w ogóle. Bo ten. Jak ktoś z was w ogóle ogląda tu odcinek tutaj z ekipy, to dajcie łapkę w górę sobie dzwonki. A w ogóle niektórym z was w ogóle nie działa dzwonek, bo coś tam, bo dla dziecka kanałek to po prostu jakiś tam nie można dzwonki klikać. A to tak się częściej dzieje niż dzwonki się tak naprawdę pojawiają, no to żaden task nie zrobiłem. Dobra, no to za rundę będę kończył odcinek. Chyba jak będę impostorem. No. A jednak dzisiaj przegrałem na pierwszej rundzie jako impostor. Ach, w ogóle ich nie widziałem. Co mam zrobić? Uuu. Dobra, ja idę kliknąć guzik, bo coś mi się wydaje, że pomarańczowy kliknął. Vent, znaczy w ogóle ma vent. Czy vent? To pomarańczowy wentował już. Ja myślę, że to jest pomarańczowy. Ja myślę, że to jest pomarańczowy, ja nie wiem, czy tak na 100%, że wentował, ale no. Dobra, czekamy na nich. Dobra, czekamy teraz na Zuzia. Na Zuzia jakaś 97, 36, 26, 29, 66. Tej całej liczby nie przeczytam. Dobra, jasno. A nie był impostor. No ale pomarańczowy jest na 100% impostorem. Znaczy tak, gdzieś my 90%, o.
Dobra, no to... Wiem, że ten odcinek jest, nie wiem, już 18. No jak patrzę, to teraz jest 19-minutowy. Sorry. No, ale tak zawsze się dzieje z Among Us filmikami. Znaczy, ja jestem pierwszym youtuberem, co robi taki długie Among Us odcinek. Roblox. A kto myśli, jaka wersja jest lepsza Among Usa? Among Us czy Roblox Among Us? Nie wiem, bo ja to sam się do siebie mówię, bo wy macie komentarze włączone. <laughs> Sam do siebie mówię. Ale moim zdaniem normalny Among Us. Poczekajcie, muszę to ten. Ja myślę, że coś to będzie pomarańczowy, ale tak na 100% nie wiem, no, ludzie. <clears throat> Albo to może być czerwony. Dobra. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Ale przegramy. Na 100%. Ale jak oni zdążą to naprawić o. Dobra, pokonani jesteśmy. Czerwony. Dobra, to już będzie chyba na pewno ostatnia runda. Może, bo nie wiem sam, bo Among Us rundy zawsze są długie. A dzisiaj już chyba nakręciłem, nie wiem, z 6 rund Among Us? Nie wiem sam. Myślałem, że ma ser na głowie, ale on ma jakieś tam Among Us. Dziecko, czy co? I tu jest jakiś Among Us. Uuu, impostor! Czerwony, nieźle. Dobra, to będzie mój na bank ostatni ten. Ha? Czy wy to widzieliście? Jasno-zielony latał. Dobra, wyłączam sobie to. I ona wie, że to ja zrobiłem.
Uuu, to jest... Czemu akurat musiałaś to zrobić? Nie wiem, co to jest. Niestety muszę na ciebie zagłosować. Nie wiem, czy o to ludzie wiedzą, że to ona, ale to... Znaczy, bo nie zagłosowali na mnie, bo to będzie źle. H? A, to jednak... Dobra, zagłosowali na Adamok. Dobra. To jest nasz double ten. Chodźmy tu. Szybko. Dobra. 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 Aj. No to te trzy osoby pokonaliśmy, to jeszcze... No, pokonamy tych dwóch i będzie już po tych dwóch, albo tak. Tak, nie wiem, jaki będzie nasz ten. Ja dam skip. Jak... A coś nam jest... Aha, czyli oni głosują na... To... Czerwonego i na... O Jezus! Na wszystkich zagłosowali. Dobra. Dobra, jest shift.
Jeszcze ostatni ten nasz. Ten jeszcze 16 oni mają sekund. O, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, wygraliśmy. Wychodzę już do następnego odcinka.